I szanowni Państwo, w Karpaczu odbyło się forum ekonomiczne w dniach ósmego dziesiątego września dwudziestego roku. I łączny koszt tego dwudniowego przedsięwzięcia wyniósł dwadzieścia tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze. Oczekiwałam, że tak duży koszt pociągnie za sobą wymierne korzyści związane z podpisanymi umowami, zawartymi na jakieś intratne kontrakty dla rozwoju Augustowa. Natomiast tu z tej pierwszej odpowiedzi nie wynika nic poza medialną promocją pana burmistrza. W związku z powyższym poprosiłam o szczegółowy wykaz tych wydatków, o informację, kto brał udział w tej delegacji i na co zostały spożytkowane te pieniądze.
Pani radna Piasecka raczyła też epatować kosztem udziału miasta Augustów w forum ekonomicznym w Karpaczu. Pani radna sugerowała, że oto wyjazd kosztował dwadzieścia tysięcy złotych, ale pominęła, pominęła w swojej wypowiedzi zgrabnie odpowiedź na interpelację, którą już otrzymała. Otóż w tej odpowiedzi padają wyjaśnienia czarno na białym, co ile kosztowało. Nie ma tu żadnej tajemnicy. Ja tak naprawdę dla dobra wspólnego pozwolę sobie odczytać tę interpelację, bo jeśli informacje, błędne sugestie idą w świat, to po prostu prostujmy to. Otóż pani radna otrzymała odpowiedź na swoją interpelację czwartego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W tej interpelacji czytamy: odpowiadając na pani interpelację, która wpłynęła do Urzędu Miejskiego dwudziestego piątego lutego, informuję, że gmina miasta Augustów była uczestnikiem Forum Ekonomicznego w Karpaczu, które odbyło się w terminie ósmego dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj dodam, że dość szeroko o tym informowaliśmy, bo relacje z tego znajdowały się i na Facebooku miejskim, na stronie urzędu, na fanpage'u burmistrza miasta Augustów, była relacja zdjęciowa, pisała też o tym prasa. Co dalej? Koszty uczestnictwa w forum składają, na koszty uczestnictwa w forum składają się koszty transportu, noclegów, delegacji pracowników oraz umowa na przygotowanie autorskiego panelu dyskusyjnego z udziałem marszałka województwa podlaskiego i burmistrza miasta Augustów, transmisji online na żywo, przygotowania materiałów prasowych po panelu dyskusyjnym oraz zamieszczenia publikacji w mediach o charakterze ogólnopolskim i regionalnym. Forum Ekonomiczne w, w Karpaczu to największa w Europie Środkowo-Wschodniej platforma spotkań i dyskusji na tematy gospodarcze, polityczne, a także społeczne. Miniona edycja gościła około dwa i pół tysiąca przedstawicieli biznesu, polityki i nauki z Europy, Azji i U S A.
W znacznej części obrady zostały poświęcone samorządowi terytorialnemu. ósmego września odbyła się dyskusja Podlaskie idealne miejsce na biznes, odpoczynek i życie, podczas której przedstawiono ofertę inwestycyjną oraz turystyczną Augustowa z podkreśleniem funkcji uzdrowiska. Zaprezentowano również potencjał gospodarczy, jego perspektywy i możliwości. Podejmowano dyskusję, w jaki sposób pandemiczny kryzys przekuć w impuls pozwalający gospodarce wskoczyć na tory szybkiego wzrostu. Udział, na forum, udział w forum o międzynarodowym wymiarze pozwolił na prezentację potencjału Augustowa oraz wymianę doświadczeń w zakresie bezpieczeństwa, perspektywy rozwoju gospodarczego, a także pozwolił zapoznać się z przedstawionymi rozwiązaniami i innowacyjnymi ideami. Panel z udziałem Augustowa był transmitowany na żywo, a relacje z niego ukazały się w wyżej wymienionych mediach. I tutaj wymienię te media. Koszt tych relacji to między innymi składowa tego kosztu dwudziestu tysięcy złotych, a więc za to mamy dojazd, nocleg, udział w panelu, przygotowanie tego panelu dla miasta Augustów i relacje w Dzienniku Gazecie Prawnej, Business Insider Polska, w Wprost, w Do Rzeczy, w Polskiej Agencji Prasowej, w Dzienniku Bałtyckim, Łódzkim, Dzienniku Zachodnim, w Gazecie Krakowskiej, Gazecie Wrocławskiej, Głosie Wielkopolskim, w Kurierze Lubelskim, w Ekspresie Ilustrowanym, w Dzienniku Polskim, w Gazecie Lubuskiej, Gazecie Pomorskiej, Kurierze Porannym, Nowej Trybunie Opolskiej, w Echu Dnia i Gazecie Codziennej Nowiny. Wszystkie te media, że tak powiem, relacje w nich były w tym pakiecie, w tym pakiecie promocji, informowania o mieście Augustów. I oczywiście Pani Radna tutaj dopytuje i jakby oczekuje przedstawienia kopii wszystkich faktur, paragonów składających się na ten koszt. To oczywiście jesteśmy w stanie taką pracę wykonać. Nie wiem, co jest istotą pytania, bo jeśli wskazanie kosztu i zakresu działań nie wystarcza, ale oczywiście Pani Radna ma prawo żądać nawet paragonu za parking płatny i takie, taką pracę urzędnicy wykonają. Mam tylko nadzieję, że Pani Radna znajdzie czas na analizę tych dokumentów, bo no, byłoby smutno, gdyby urzędnicy napracowali się na próżno.